Nie wszystko, co brzydkie, jest niepotrzebne tylko dlatego, że nam się nie podoba. I odzywa się wtedy, kiedy chce się rozmnażać. Z każdym pierzeniem pojawia się coraz więcej białych piór. Więc prawie piętnaście ziko w plecy tyle płacą. W okularze za dwa i pół koła dziurkę w odpowiednim miejscu w aluminium. Chodzi o to, żeby po prostu eliminować oszustów. Dzień dobry, siedemnastego listopada, witam Państwa w Sopocie. Dzisiaj zmierzam na liczenie zimowe ptaków zimujących na Zatoce Gdańskiej. Dzisiaj odcinek miejski, a dokładnie pół tego odcinka. Zaczynam od molo w Sopocie, ale skoro i tak muszę przejść przez Sopot, to coś fajnego Wam pokażę. Jest tutaj taka fajna rzeźba, rzeźbofontanna. Chyba parasolnik to się nazywa. Zaraz Wam to pokażę. O, tutaj, o, tu, o to, o to. I to jest rzeźba, która jest także mikrofontanną. W tej chwili nie działa, ale tutaj gdzieniegdzie latem kapią sobie kropelki wody i naprawdę fajne to jest rozwiązanie, które wspomaga tutejsze ptaki sopockie, kiedy jest gorąco, wszędzie pełno betonu i wszystkiego, a one z tego chętnie korzystają, więc jest to super sprawa. Woda sobie cieknie, niedużo, to nie jest wielka fontanna, która zużywa ogromne ilości wody. Tutaj dosłownie kapie, a wystarczy, żeby lokalne ptaki tutaj mogły z tego korzystać. Obserwowałem z dzieciakami właśnie wróble, jak, jak korzystają z tej fontanny, a w okolicy tego, tej rzeźby można niekiedy zobaczyć taką fajną kawkę. To jest kawka, która e, siwieje, czyli z każdym pierzeniem pojawia się coraz więcej białych piór. Tak naprawdę do końca nikt nie wie, dlaczego tak się dzieje, ale często można to właśnie zobaczyć, to zjawisko u kawek. To jest jedna z najładniejszych, jaką widziałem. Dobra. Mąciak mąciakiem. Teraz trzeba jak najszybciej dostać się na molo i zacząć liczenie, bo jest już po dziewiątej, więc późno. A trzeba iść do Gdańska, aż do Brzeźna. Przede mną krzywy domek w Sopocie. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi stabilizacja horyzontu w kamerze. Tak to jest, jak się nie używa poziomicy. Proszę bardzo.
Ładny ten Sopot w tygodniu poza sezonem, kiedy nie ma prawie ludzi. Te wszystkie place prawie puste, bo nie lubię tłumów. Aha, już ktoś dzwoni. Poniedziałek. No, jestem na miejscu i były problemy z mikrofonem bezprzewodowym. Fajne jest, jak się łączy z kamerą, ale czasami się zwiesi i trzeba z kamery baterię wyjąć, inaczej nie połączy się ponownie. Odcinek numer dziesięć. Molo w Sopocie. Ptaki w bezpośredniej bliskości. Yy, trzeba przejść całym molo do końca. Ja będę szedł i z jednej, i z drugiej strony. Ptaki patrzył i liczył jednocześnie, a potem sobie szybciutko stąd wrócę i pójdę na wschód. Zacznę od łabędzi. Zrobimy trochę zamieszania w czasie. Jestem na liczeniu zimowym. Liczenia zimowe na Zatoce Gdańskiej wykonuje się od połowy lat osiemdziesiątych. Ja liczę już chyba z dwadzieścia lat, dziewiętnaście albo dwadzieścia, w zależności od tego, jak się tam patrzy na, na statystyki. Więc dosyć długo. Liczy się od września do kwietnia włącznie raz w miesiącu, zazwyczaj w połowie miesiąca mniej więcej. Od Rozewia, cały Półwysep Helski, cała Zatoka Gdańska do ujścia Wisły. Jest podzielone to na odcinki i wiele osób raz w miesiącu liczy. Ile za to mam pieniędzy? No dzisiaj minus dziesięć złotych. pięć złotych na kolejkę, pięć złotych na toaletę w Sopocie i jeszcze cztery osiemdziesiąt będzie kosztował bilet tramwajowy. Więc prawie piętnaście ziko w plecy, tyle płacą. To jest wolontariat. Po co to się robi? Po to, żeby wiedzieć, jak wygląda sytuacja zimujących ptaków nad Zatoką Gdańską. Czy jest ich coraz więcej? Których jest więcej? W których miejscach są? Gdyby zdarzyły się jakieś ptaki zaoliwione, martwe, to też bym to zgłosił w odpowiednim miejscu i też odnotował, bo też takie rzeczy się robi. Więc po to są takie liczenia. Nie może każdy liczyć, jak mu się podoba. Trzeba przejść weryfikację. Trzeba się sporo uczyć. Dzisiaj studentów ze mną nie ma. Ale to nie dlatego, że nie chcieli, tylko dlatego, że odesłałem ich na inne odcinki, ciekawsze niż odcinek miejski. Tam mogą zobaczyć więcej, mogą się nauczyć czegoś więcej. Natomiast ten odcinek i tak ktoś musiał zrobić. A, i liczymy tylko ptaki wodne. Czyli wszystkie mewy, wszystkie kaczki, perkozy, łabędzie. E, trochę tego jest. Dobra, wracamy. Cofamy się w czasie. Aha, jakieś profesjonalne ekipy filmowe dzisiaj tam za mną działają. Ile to trzeba ludzi, sprzętu, żeby coś nagrać, nie? No właśnie, dźwiękowiec, operator jeden, drugi, reżyser. Poważna sprawa.
A my sobie policzymy kaczuszki, jeszcze dwie krzyżóweczki do całości trzeba dodać. Jeśli się ktoś zastanawia, czy warto do takiej lunety piątkę czy dwójkę wrzucać, to od razu wam powiem, że nie warto. Każda taka lornetka, o prawie każda, taka, która no już jakąś wartość ma, będzie lepsza niż to. Na czym to skończyłem? Na tym, że kormorana trzeba zapisać i jeszcze jednego łabędzia dorosłego. Z tej strony poza tą dwójką kormoran teraz zanurkował i łabędziem nie widać nic. Tu zazwyczaj jest niezła miejscowa, ale dzisiaj leci do tego gołąb miejski, który nie jest wodny, więc nie zostanie policzony. Zobaczymy, ile w marinie mew siedzi, na pewno trochę ich tam będzie. Dużo tu roboty nie będzie. Raptem dwie mewy i dwa łabędzie. Molo potrafi być fajnym miejscem na ptaki, ale musi być zima, taka naprawdę mroźna zima. Kiedyś był już tu odcinek Ptasiej Strefy z molo w Sopocie. Oglądaliśmy lodówki. O lodówkach było, były też edredony. Pamiętam, tu statyw połamałem, na mrozie się przewrócił i trzask, potrzaskały plastiki. No, tani statyw to tak ma. W każdym razie, yy, w każdym razie bywa to fajne miejsce na ptaki, ale dzisiaj jakoś szału nie ma. Wieje od południa, więc większość mew zamiast siedzieć tutaj, siedzi sobie na plaży, bo tam jest najcieplej. Najprzyjemniej. Zobaczymy jeszcze tutaj na kamieniach przy falochronie. Takie o kamloty są. No i tutaj trochę ptaków jest schowanych. Zaraz zobaczymy co. O, ale szału nie ma. I nie ma co tracić czasu. Trzeba uciekać do przejścia jeszcze ponad osiem kilosów. Jednym z powodów, żeby liczyć szybko, jest to, że ptaki się potrafią przemieszczać. Szedłem w tamtą stronę na koniec. Nie było tu żadnych mew. Teraz doleciało pięć mew srebrzystych gdzieś z morza. No to już są doliczone. A tam teraz pełno śmieszek, ale to są ptaki, które były na, na plaży. O, molo w Sopocie. Też nie ma dużo ludzi w tygodniu, to też jest przyjemne. Gdybym liczył w weekend, to byłoby gorzej. Normalnie liczenie zimowe jest w weekendy, ale nie wszyscy mogą liczyć w weekend. Ja akurat nie mogłem. Ludzi trochę brakowało, więc liczę dzisiaj. Odcinek podzieliliśmy z kolegą na pół, bo normalnie to on jest do Gdyni. W okolicach tam e, Błyskawicy się zaczyna. No ale to bym dzisiaj nie zdążył dzieciaków ze szkoły odebrać, bo to jest od świtu do zmierzchu wtedy liczenie. Pomimo że ptaków jest mało, na molo to pół godziny pykło na liczeniu. Tak, teraz trzeba obejść to wszystko dookoła. Kiedyś były zejścia z mola bezpośrednio na plażę, teraz nie ma, trzeba iść dookoła. Upierdliwe to jest, no ale co zrobić? No i taka sopocka ciekawostka. Automat z ziarnem dla ptaków zakupiony z budżetu obywatelskiego.
Wrzucasz pieniążek, kupujesz ziarno, masz tak. Zbliż kartę, telefon, trzy złote, pięć złotych, kupujesz ziarno i nie dokarmiasz chlebem. Fajne, fajne. No, trochę światła. No, jesteśmy na sopockiej plaży. E, tu oczywiście znowu niespodzianka, musiałem to wszystko chwilę obejść. I więcej jest mew srebrzystych niż było. I trzeba jeszcze do tego odcinka molowego doliczyć, bo one się ewidentnie tu trzymają mola. Po prostu ptaki doleciały, ktoś dalej skarmiał chlebem. To działa jak magnes. Ptaki to widzą z dużej odległości i dolatują. No ale teraz są tutaj. Teraz będzie już prościej, bo będę szedł cały czas plażą, kilka kilometrów i będę śledził sytuację na bieżąco. No to lecimy. Luneta rozstawiona. Pierwsze ptaki policzone. Wyznaczony punkt, do którego trzeba dojść. I masa ludzi. Mewy przeliczone. Wylunetowane też kolejne pięć samców lodówki. Lodówki siedzą na granicy zasięgu lunety, czyli bardzo daleko, to jest jakieś pięćset, może sześćset metrów od brzegu. Widać, nie, nie lubią tutaj podpływać, gdzie jest dużo ludzi. Za to na plaży taka fajna scenka. Młoda, srebrzysta mewa chodziła za dorosłą i jeszcze żebrała o jedzenie. Długo, długo coś. Albo, nie wiem, spotkanie po jakimś czasie w każdym razie. Ewidentnie chodzenie i żebranie stara ją ignorowała. Bo to już czas, kiedy trzeba być już samodzielnym. Ze względu na całą masę ludzi, jaka spaceruje po plaży, to nie jest moje ulubione miejsce do nagrywania jakiegokolwiek vloga i filmu o ptakach. A dlatego, że mimo, że robię to już długo, przecież nagrywam filmy od jedenastu lat, to jakoś ciągle tak wśród ludzi idzie tak sobie. Aczkolwiek trzeba mieć też świadomość, że ich nie obchodzi, nikogo tutaj nie obchodzi, co ja robię, tak samo jak mnie nie obchodzi, co oni tu robią. Teoretycznie się nie ma co przejmować. Mamy czasy, gdzie ludzie gadają do siebie nie dlatego, że coś jest z nimi nie tak, tylko po prostu mają słuchawkę bezprzewodową w uchu i rozmawiają przez telefon, który jest schowany w kieszeni. Yy, ja tłumów nie lubię, no ale próbujemy. To jest taka forma też przezwyciężania, przezwyciężania się. Idzie chyba coraz lepiej. Przykleiłem się do osób, które dokarmiały mewy. Było ich tutaj trochę około, około czterdziestu ptaków. Wszystkie policzyłem, a potem zaczaiłem się na ptaki z plastikowymi obrączkami. Były trzy. Wykonałem im fotki Coolpixem i będzie można do centrali obrączkowania wysłać wiadomości powrotne. Zrobiłem najpierw zdjęcie ptaków, potem obróciłem się do brzegu i zrobiłem numer wyjścia na plażę, żeby mieć dokładne, dokładne położenie obserwacji, dokładną lokalizację. Bardzo prosty patent. I taka refleksja się nasuwa. Te ptaki, które miały obrączki, najbliżej wychodziły do ludzi, najmniej się bały. Pewnie, pewnie też dlatego te obrączki mają, bo najprościej było je schwytać i zaobrączkować. Dobrze. Zbliżam się do punktu, gdzie trzeba polunetować. Pytacie czasami, co to jest za, co to za luneta, której używam. Taka fajna. To jest chiński Zenray z okularem Swarovskiego. Tak się składało, że okulary Swarovskiego pasowały bagnety do chińskiej lunety. Może jakaś kopia albo coś. Natomiast nie pasowały zabezpieczenia tych bagnetów. Taki klips, który zaskakiwał, żeby ten bagnet, żeby ten okular nie wypadał. No i to był kłopot, bo jak się niosło lunetę w ten sposób, to było ryzyko, że okular, który wartości jest, no sam okular około dwóch tysięcy kosztuje. E, luneta kosztowała wiele lat temu, kosztowała ze cztery, jeśli dobrze pamiętam. Teraz jeszcze już leciwy sprzęt, chyba już tych lunet się nie da kupić. W każdym razie ten okular wypadał i był problem. No ale go rozwiązałem. Po prostu trzeba było wywiercić w okularze za dwa i pół koła dziurkę w odpowiednim miejscu w aluminium. Więc precyzyjnie wkrętarką na kolanie taką dziurę wydarłem. I teraz jest jak trzeba. Nic nie wypada. Już mam ją, nie wiem, z dziesięć lat. I jestem zadowolony. Nic się z tym nie dzieje. Mój kolega też miał, no ale on sobie nie wywiercił dziury. No i zgubił ten okular Swarovskiego gdzieś w piachu. Gdzieś na plażach leży trójmiejskich. Życie. No to witamy w Gdańsku. Tak patrzę, że w Sopocie to jeszcze jakieś ptaki były na tej plaży, a tak w Gdańsku to jeszcze widzę tutaj dwie mewy i potem długo, długo nic. Zobaczymy co dalej. Przed nami molo w Brzeźnie, ale to jeszcze kilka kilometrów. Na razie powolutku do Jelitkowa się zbliżamy. Gdańsk Jelitkowo. Dochodzę do Potoku Oliwskiego i tu trzeba będzie zejść z plaży, przejść sobie mostkiem na drugą stronę i pod mostkiem wszystkie krzyżówki policzyć. Tu przeleciały mewy moje, które już były policzone, bo ktoś dokarmia. No i dokarmianie rzeczywiście utrudnia to liczenie ptaków na plaży, bo ciągle te ptaki gdzieś przelatują. To tu, to tam. O! Młodzi ludzie z lornetkami, poważna sprawa. No i wchodzimy do Parku Jelitkowskiego. Lubię w to miejsce przychodzić, zwłaszcza wiosną, bo fajnie tu ptaki śpiewają. Są fajne stare drzewa. Dzisiaj tylko przemkniemy, bo liczymy ptaki wodne. Szału nie ma na tym odcinku miejskim, no ale trzeba je policzyć, inaczej byłaby wielka dziura. W końcu są to liczenia na Zatoce Gdańskiej. Jeden z najstarszych, jeśli nie najstarszy monitoring tego typu na świecie. Kaczek całe nic.
Jak widać, gdańska wersja automatu do karmiania. Tu pokarm ma być za darmo, ale jak to mi miasto Gdańsk odpisało, będą sypać tam pokarm tylko jeśli będzie śnieg. Yy, więc kiedy nie ma śniegu, to po prostu ludzie będą karmić chlebem. Yy, tak to działa. Czyli w Gdańsku fajnie, bo takich kaczkomatów jest dużo, ale z reguły są puste. A pokarm jak się pojawia, to się pojawia w woreczkach strunowych i potem te woreczki strunowe wszędzie fruwają wokół miejsca do karmiania. Przychodzi często jedna, dwie, trzy osoby, wyjmują cały ten pokarm, a nie po jednym i natychmiast wrzucają to do wody wszystko, a niekoniecznie na brzeg i tylko kłopot z tym jest. I powiem szczerze, teraz sopockie rozwiązanie trochę bardziej. Nie filmuję ich, bo nie ma czasu wyciągać aparatu. Trzeba zdążyć jeszcze po dzieci, muszę do szkoły zdążyć powrócić. A to jesteśmy gdzieś może w pół drogi, albo i nie. Nie mam pojęcia. Wracamy na plażę i ujście Potoku Oliwskiego.
Już byłaś, kąpałaś się, chodź, idziemy.
Potok Oliwski, cała masa mew. O, a tu jest taka, tu jest taka gałąź wierzbowa. I tu gdzieś, nie chcę skłamać w którym miejscu. Tu gdzieś, tu gdzieś na tej gałęzi, tu gdzieś na tej gałęzi, o jest! O tu, o tu, o tutaj modraszka miała gniazdo w tym roku. W takim ciekawym miejscu. Idealnie. Idealnie, bo dawcy chleba sobie poszli, więc mewy siadły. O, jest mewa z plastikiem. Zaraz ją czytamy. Tu dużo mew siedzi. Zajmiemy sobie najlepszą pozycję. Eee, mewy śmieszki mam stąd policzone. Muszę policzyć srebrzaki. Policzyłem śmieszki, jak były karmione. Bo widziałem, że tu jest zgrupowanie, tam dalej tylko srebrzaki. Więc tylko teraz się rozejrzę za plastikami. Mówiąc plastiki, mam na myśli obrączki plastikowe, kolorowe, dzięki którym można odczytać ptaki bez konieczności ich chwytania. Tu siedzi jeden śmieszka, numer czytelny, nie czytam go nawet. Teraz lornetką poszukajmy następnej. Ciach, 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 ciach. Tu siedzi druga. Jeśli ktoś się zastanawia, dlaczego na moich filmach niektóre obrączki są zamazane, no to jest to specjalne, że tak powiem, moje działanie, żeby nie pokazywać pełnych numerów obrączek. Czemu? Wyobraźcie sobie, że są ludzie, którzy lubią oszukiwać. Nie wiem, co im to daje, ale lubią e, przypisywać sobie stwierdzenia ptaków, których nie widzieli, żeby dostać wiadomość powrotną.
Eee, dlatego się z reguły nie pokazuje pełnych numerów obrączek. Tak, żeby nie można było dojść do tego, co to jest za dokładnie numer. Zwłaszcza, że dzisiaj wiecie, gdzie tego ptaka widziałem. I tyle. Chodzi o to, żeby po prostu eliminować oszustów. Gdyby się takie przypadki nie zdarzały, to bym pokazywał całe numery, ale jednak, ale jednak. Jestem wielkim fanem zamków z piasku i muszę zobaczyć, jeden tu jest zbudowany. Ja też z dzieciakami zawsze budujemy duże zamki z piasku. Idę obejrzeć ten, bo jest niezły. Muszę im pokazać. No piękny zamek z piasku. To jest jeden z niewielu sposobów, żeby wyciągnąć mnie na plażę latem, gdzie jest pełno ludzi. To jest zapewnienie mnie, że będziemy budować zamek z piasku. I że będzie duży. I że będzie duży. Wtedy mogę iść. Więc ten był fajny, podoba mi się. Muszę młodzieży pokazać. Trzeba notatki zrobić. I w przyszłym roku postarać się bardziej. Tak wyglądał nasz zamek z piasku. W tym roku zbudowany w ostatni ciepły dzień września. O, jesteśmy na plaży, gdzie jest mniej ludzi i od razu lodówka jest trochę bliżej. Dalej daleko, ale to jest już jakieś, ja wiem, dwieście do dwieście pięćdziesiąt metrów. Już można ją będzie przez telefon pokazać, jak wygląda lodówka i że na plażach miejskich też spokojnie lodówki są. Pokaż się, samczyk, fajny. Kąpie się, to może nie będzie chciał nurkować, co? Płynie szybko. czterdzieści cztery samce i trzy samice. Taka dysproporcja i tak często jest u lodówek. Wygląda na to, że na molo w Brzeźnie nie wejdziemy, bo chyba jest w remoncie. Jest zamknięte, są jakieś rusztowania. Tu i ówdzie, tu jest tylko jeden pan, który maluje kable, nie kable, płoty, więc nie wejdziemy na molo w Brzeźnie. Więc policzymy obok mola. No, a po drugiej stronie molo w Brzeźnie Kidzina. Taki pas or- materii organicznej wyrzucanej przez morze. Jest to nietrwałe siedlisko przyrodnicze. To nie są po prostu śmieci, chociaż tak to wygląda. Bardzo często ptaki w tym żerują. Tutaj akurat żerują mewy. E, no ptaków, jakichś siewek innych, czy, czy biegusów, brodźców tu raczej nie będzie, bo jest dużo ludzi. No też grzebią ludzie, bo często w czymś takim można bursztyn znaleźć. Nie wiem, czy tutaj akurat w Brzeźnie. W każdym razie jest to nietrwałe siedlisko przyrodnicze, gdzie żyje Bardzo dużo bezkręgowców różnych, które stanowią pokarm dla ptaków. Czasami są tam jakieś resztki ryb wyrzucone i ptaki naprawdę z tego mocno korzystają. Oczywiście na plaży takiej jak ta, gdzie potencjalnie ma się kąpać dużo ludzi, jest to coś niepożądanego, natomiast już gdzieś na plażach innych jak najbardziej jest to coś, co potrafi być dla ptaków bardzo cenne, więc warto o tym wiedzieć. Nie wszystko, co brzydkie, jest niepotrzebne tylko dlatego, że nam się nie podoba. Z boku to musi śmiesznie wyglądać, że przychodzi gościu z kamerą i filmuje śmieci. Pewnie chce do telewizji, jaki syf na tej plaży jest. A ja tu się tak e, szczerze zachwycam. Po prostu. I zanurkował samczyk. Jest lodówka całkiem blisko, no nie wiem, może z sześćdziesiąt metrów. Ale pojedynczy samiec. Teraz trzeba wszystko przeliczyć lunetą po zasięgu wzroku. Dzisiaj farciarska pogoda, bo deszcz zatrzymał się w okolicach Helu i tu nie dotarł, tu świeciło słońce. Elegancko. Jeden z ostatnich przystanków z lunetą. Tu się kręci perkoz dwuczuby dosyć blisko. Może go wam pokażę nawet. Z perkozami dwuczubymi jest podobnie jak ze śmieszkami. One w tej chwili też są w szatach spoczynkowych, zupełnie inaczej będą wyglądać latem i warto o tym wiedzieć, że nie zawsze ptaki w ciągu roku wyglądają dokładnie tak samo. I tak jest właśnie między innymi z perkozami dwuczubymi, tak jest z mewami, czy chociażby z kaczkami, bo kaczki też w różnej porze roku mogą inaczej wyglądać. Przechodzę sobie obok portu, słuchajcie. I tutaj to samo co w Sopocie. Nadają z głośników głosy ptaków drapieżnych. Non stop nadają, hałasują. Po co? Po to, żeby straszyć ptaki. Bo im tu ptaki kupy robiły pewnie gdzieś. Bardzo im to przeszkadzało. Wydali pewnie na to fortunę, ale to nie działa, bo ptaki przelatują i to tak, to tak nie działa. Ptak drapieżny najczęściej odzywa się wtedy, kiedy chce się rozmnażać. Kiedy chce się rozmnażać, niekoniecznie chce jeść i ma ochotę polować na kogokolwiek. Poza tym część z tych głosów to najpewniej głosy nie naszych gatunków drapieżnych, bo niektórych ja nie rozpoznaję. I tak jest bardzo często w tych odstraszaczach. Pewnie fortunę to kosztuje, ale no śmieszne to jest, śmieszne. No ale tak jest. Działa zawsze jak placebo bardzo dobrze.
To na koniec tutaj z okolic portu macie widok na Gdynię. Tam by normalnie się zaczynał odcinek dzisiejszego liczenia, ale ja zaczynałem w innym miejscu, zaczynałem na molo w Sopocie. Molo w Sopocie też wam pokażę stąd, bo też widać. I wyświetlę wam, ile kilometrów jest. Ile kilometrów jest do Gdyni z punktu, w którym stoję. Ile jest do mola w Sopocie. Znajdźmy to tylko. No i po liczeniu wracam sobie w Parku Brzeźnieńskim. W tym parku chyba z ptasią strefą nigdy jeszcze nie byłem. No mam go dosyć daleko od domu. Nijak nie jest po drodze. Eee, taki fajny park nadmorski. Może trochę bardziej dziki niż Park Północny w Sopocie, może niekoniecznie. Na pewno nie taki podmokły. O, wiąz górski jest nawet. Tutaj drzewo. Za mną to duże. Jest tu trochę starych drzew, zazwyczaj jest tu mało ludzi. Fajnie ptaki na wiosnę śpiewają, natomiast no mówię, z kamerą tutaj nie dotarłem. Są puszczyki oczywiście lęgowe, bo jak są stare drzewa, to są takie ptaki. W tej chwili jesień w pełni, większość drzew już pogubiła liście. Może na wiosnę tutaj się kiedyś e, pojawię jeszcze. No cóż, czas zakończyć ten odcinek. Nie mam pojęcia, co z tego uda się poskładać, co nie. Jeśli chodzi o ptaki, to jakoś szalenie ciekawie nie było, ale nudno też nie. Normalnie odcinek miejski. Więcej ludzi jak ptaków. No ale też trzeba go czasami policzyć. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!